Jesteśmy na gali Night of Champions i czeka nas walka z samym The Undertakerem. Ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek z trybu MyCareer, tym razem 13. Rozpoczynamy kolejną dużą galę pay-per-view. Tym razem jest to gala Night of Champions, lecz w naszej walce pas mistrzowski nie znajdzie się na szali. W naszej walce chodzi tutaj tak naprawdę o zasady, chodzi tutaj o honor i chodzi tutaj o zwycięstwo. Czy zgładzimy legendę, to okaże się w dzisiejszym odcinku po tym pojedynku. Więc dobrze, rozpoczynamy starcie z Undertakerem na gali Night of Champions i prawdę mówiąc, jest to chyba nasz trzeci pojedynek z Deadmanem. Przekonamy się, czy będziemy później jeszcze do kolejnej gali pay-per-view, czyli Hell in a Cell, prowadzili rywalizację z Undertakerem, czy może obierzemy sobie na przykład za cel Johna Cena. No wiem, dopiero co tak naprawdę byłem mistrzem NXT, wysoko mierzę, ale w końcu John Cena, czy też właśnie Alberto Del Rio nie zaczynali w NXT, a i tak szybko, krok po kroku zostali mistrzami WWE. No John Cena po 3 latach, no 2,5, tyle mu akurat zajęło zostanie mistrzem WWE. Alberto Del Rio wystarczy, że faktycznie rok był w WWE, a już sięgnął po pas mistrzowski, realizując walizkę Money in the Bank na gali SummerSlam w roku 2011 na CM Punk. Ach, CM Punk. Pamiętne czasy tego zawodnika. Choć ciekawi mnie, kiedy CM Punk w UFC ogólnie stoczy swój pierwszy pojedynek. No w oktagonie wiadomo, tam już wszystko jest prawdziwe, nie ma scenariusza, więc przekonamy się, jak sobie Punk poradzi w mieszanych sztukach walki, bo mimo wszystko, ale boję się o to, że sobie nie poradzi, a wręcz przeciwnie, może treningi faktycznie sprawią, że CM Punk tak naprawdę weźmie sprawy w swoje ręce i tym samym pokaże jeszcze w oktagonie, na co go stać. Przekonamy się, oj, będzie kontra kolano od Undertakera i w tym momencie to już może być koniec. Snapmare, sprowadzenie do parteru, Kuba w poważnych tarapatach i teraz mamy Head Scissors od Undertakera, ale swoje doświadczenie, które zdobywaliśmy, załóżmy, że tam od Bruno Sammartino 10 lat temu na scenie niezależnej, tak? W erze Ruthless Aggression, no teraz nam tutaj <clears throat> pomaga skontrować ruch Undertakera. Więc tak szczerze mówiąc, naszedłem na temat CM Punka i prawdę mówiąc, ja nie wiem, co się wydarzy, jeżeli CM Punk zadebiutuje w UFC. Mam tylko nadzieję, że trochę tam powalczy, a nie coś na zasadzie, że powalczy 5 walk, jego bilans będzie wynosił 2, 1, 2, czyli 2 zwycięstwa, 1 remis oraz dwie porażki. Sobie stwierdzi, ach, wracam do ROH albo powracam do WWE. No z pewnością Punk stracił wiele swoich fanów za to, że faktycznie odszedł, ale no tak jak powiedziałem, ta sprawa nie do końca została wyjaśniona, ponieważ no były tam te problemy z kontuzją CM Punka, że niby WWE zatajało jego stan zdrowia i lekarze mówili, że jest wszystko dobrze ze względu właśnie na to, że tak naprawdę Żeby tak naprawdę występował dalej. No trudno, no było, minęło, co ja mogę więcej zrobić? Po prostu Punk był świetnym wrestlerem, może teraz będzie świetnym fighterem, ale przekonamy się, co z tego wyjdzie. Bo nie ukrywam, że Punk powinien dokładniej przemyśleć swoją decyzję i to, czy chce w UFC zadebiutować, bo to był szok dla fanów wrestlingu. A teraz mamy przepiękny back suplex od Undertakera, mamy również przypięcie, jeden, nic z tego. Wybacz, grabarzu, ale twój czas w tym momencie może się skończyć, ponieważ mój czas nadszedł teraz. Jeden, drugi, trzeci łokieć. Ogólnie to pamiętam, że jeden widz mi napisał, że gdy zacznę rywalizację później z jakimś zawodnikiem, to może ogólnie odezwać się dyrekcja. What? Chokeslam skontrowałem, przecież była animacja wykonania chokeslamu, a tu proszę, kontrujemy podczas ataków. Kuba nabrał tempa i atakuje potężnym front dropkickiem tułów Undertakera, tłowie, nie wiem, jak się to odmawia, no nigdy z języka mojego ojczystego, czyli polskiego, dobry nie byłem. O wiele bardziej wolę matematykę. <laughs> Hehe, żartowałem. Tak szczerze, to wolę szkołę wrestlingu. Dobra, ale fajnie by było, jakby takie coś było. Kurde, na historii uczy się o tym, co było na WrestleMania trzeciej, tak? Na WF-ie. Jeny, przegrałem. Ej, no taki miałem pasek gruby. No, nie wycelowałem w niego naprawdę. A dobra, Undertaker nas w końcu pokonał. Za to my go pokonaliśmy dwa razy przed Night of Champions. Na WF-ie trenujemy, w Performance Center. Ach, i tak dalej, i tak dalej. Na geografii uczymy się, gdzie WWE jeździ i tak dalej. No to byłoby naprawdę coś fajnego, ja wam powiem. Na biologii uczymy się takie drzewo genealogiczne Vince'a McMahona i innych gwiazd WWE, to byłoby naprawdę całkiem spoko. Wtedy to już byłaby kompletna szkoła marzeń. A na WF-ie byłyby lody WWE, takie, które były w latach 80. oraz na przełomie lat 90. Hamburgery Donalda Trumpa, to byłoby naprawdę bardzo dobre. Undertaker wygrywa i nie mamy żadnej scenki na koniec odcinka. No szkoda, ponownie zaliczenie nie zostało mimo wszystko tak naprawdę zrealizowane, gdyż iż ponieważ jak ja miałem to zrobić, jak nie miałem do tego warunków? Undertaker błyskawicznie nas pokonał, no liczyłem na to, że ta walka będzie jednak troszeczkę lepsza. O, jest scenka! Jest scenka i ta scenka jest... Nie jest to ona ze story designera, jakaś nowa. <gasps> O, o! O, o, słyszymy... Nie. Dyrekcja w końcu, no brawo, MyCareer! <laughs> Triple H, Seth Rollins, Big Show i Kane. Cała czwórka w tym momencie zmierza w stronę ringu. Oni są tu, tu, na Night of Champions, ale pytanie brzmi, co oni ode mnie chcą.
Ale w tym momencie byłby bajer, jakbym na przykład mógł dołączyć do dyrekcji albo ich zaatakować. Szczerze chyba wybrałbym to drugie. No Triple H wchodzi do ringu, o co mu chodzi? Dyrektor operacyjny, ogólnie szef WWE, COO. O, wszyscy są w tym momencie w ringu. Najpierw miałem sojusz z dyrekcją, później się od nich odwróciłem. Jest! Co za widok! Triple H sojusz mi proponuje. Jest, mam opcję wybrania, tak, mam opcję wybrania. Join the Authority, tak, dołączam do dyrekcji, <laughs> tak jest. No w końcu coś się dzieje w trybie MyCareer. No w końcu coś się dzieje. Big Show, Rollins, Triple H. Oprócz tego, że tam jest Hunter, stoi również Kane oraz ja. Niesamowite. No i więcej takich scenek. Więcej takich scenek chcę. Bo inaczej spadnie deszcz.
Please welcome my guest tonight.
Nie, nie krwi, spokojnie.
Have you had a chance to play the new
Spadnie tak naprawdę deszcz pełen Coca-Coli na przyjęciu, oczywiście ze względu na to, że dołączam do dyrekcji.
Yeah, I played it once.
Nie ukrywam, impreza w tym momencie może zostać rozpoczęta, ale ten wywiad był tylko i wyłącznie formalnością. Zrobiłem to, co najlepsze dla biznesu, a najważniejsze jest to, co najlepsze dla biznesu, ponieważ najlepsze dla biznesu jest to, co najważniejsze. I tak w koło, w kółko, w kółko. I końca nie widać! Sting kontra Kalisto. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali na SmackDown walkę kwalifikacyjną Rybacka z Kalisto. Wiecie co? Ja wiedziałem, że Kalisto wygra. Po prostu to było czuć. Najpierw wywiad z nim był tam na zapleczu. Kalisto powiedział kilka takich grzecznych słów do nas i brzydkich słów do Rybacka. I co było dalej? Później nie było nic, gdyż powiedzmy sobie szczerze, po przepięknym finisherze z narożnika Ryback poderwał bark. Niestety sekundę wcześniej sędzia doliczył do 3. Swoją drogą może w końcu z Kalisto coś wykombinują. Taka gwiazda niczym jak z rodu Lucha Libre, były mistrz tag teamowy NXT. W WWE, gdyby solową karierę naprawdę Kalisto podjął, bo on chyba jednego botcha tylko zaliczył w swojej karierze. No mówię o tych botchach ze względu oczywiście na to, że no i nadchodzi nasza postać. Ze względu oczywiście na to, że po prostu, no taki styl high flyingowy, no łatwy nie jest i łatwo coś po prostu zboczować, ale Sin Cara to jest mistrz botchów, po prostu chyba 100 razy w ciągu 2 lat w WWE coś zboczował, a tu proszę bardzo, no czyli po prostu skakał i nic mu nie wyszło. Czyżby Titus O'Neil miał z nami jakiś problem?
Ja wam powiem tak, dołączam do dyrekcji, a teraz mam rywalizację z Titusem O'Neillem. Wiecie co? Jestem trochę zniesmaczony, no troszeczkę mi się to nie podoba, ale to jest spowodowane tym, że mimo wszystko, ale niestety liczyłem na to, że nie wiem, dołączę do dyrekcji i dostanę jakiś tag team match. Ja dostaję walkę z Fandango, a atakuje mnie Titus O'Neil, reprezentant drużyny The Prime Time Players. Pamiętam, jak jeszcze JTG i Shad Gaspard mieli Crime Time, teraz jest Prime Time. Ale szczerze, z tym tag teamem nic się nie dzieje, co mimo wszystko jest dziwnym rozwiązaniem.
Welcome back to the show.
Witamy.
Let's talk
Znowu powiem back to you Cole. Cole nie komentował NXT. Moje mecze są najlepsze. Nie mam nic do powiedzenia. <laughs> Dobra.
How dare he attack me during my match?
Kim on jest, żeby mnie atakować?
I'm the...
Przepraszam bardzo.
There's a lot of
Jestem heelem, jestem członkiem dyrekcji i on nie będzie marnował mojego czasu. Nie krzyżyk, czyli X, nie kółko, nie kwadrat, lecz trójkąt.
He makes me...
No. I ten obrazek Triple H'a z WrestleManii tegorocznej podsumował dosłownie wszystko. Ach, dobra, dobra, dobra. Szukam tematu ogólnie w głowie. Co by tam powiedzieć, o czym by tam powiedzieć, o czym by to poopowiadać. Halloween jest już za nami i pamiętam, jak kiedyś nagrywałem taki odcinek, ale to już było ponad rok temu. Jak jeszcze wchodziłem tak naprawdę na horyzont WWE na polskiej scenie YouTube'a, ponieważ no dużo osób nagrywających wrestling w Polsce nie ma, a jestem jedną z nich. Ale szczerze to taki pisk cholerny nagle nagrywam i taki pisk w mikrofonie. Ach, to było takie dziwne, takie straszne. <laughs> I taka moja historia z życia wzięta. Dużo mam takich historii, niekoniecznie tych strasznych. I teraz tak, tutaj sobie załatwiłem, że będę przeszkadzał Deanowi Ambrose'owi w tym pojedynku. Czy Danielowi Bryanowi, jak ja dałem target? Znaczy, tam chyba wyświetliła mi się informacja, komu chcę pomóc. A ja moim celem jest Dean Ambrose. Ojej. Dobra, za chwilę Kuba przybiegnie. Pytanie brzmi skąd? Chyba ze stage'u, a miałem opcję wybiegnięcia z barykad. I pierwszy raz wam pokażę ogólnie system sterowania menadżerem, co jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem. Aha, co do właśnie informacji ze świata WWE, writerzy, czyli pisarze, ci, którzy te wszystkie storyliny tak naprawdę gromadzą, ale ładne przejście do armbaru. No Bryan i Ambrose tworzą show na SmackDown, ale to zbyt spektakularne nie jest. O, widzę ten apron, czyli krawędź ringu z drugiej strony, nie tą elektroniczną, lecz tą drugą, co mnie naprawdę usatysfakcjonowało.
Więc kontynuując poprzedni temat, to tak. Możliwe jest, znaczy to jest pewne, że Roman Reigns zawalczy ponownie o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej WWE na WrestleMania. Pytanie brzmi tylko, czy w roli pretendenta, czy w roli mistrza. Jedno jest pewne, jeżeli tak się stanie, jeżeli Roman Reigns na tej WrestleMania zawalczy z pretendentem jako mistrz, no ponieważ wygra raczej ten turniej, wiecie co, jak dla mnie tak naprawdę ta drabinka turniejowa prezentuje się tak, że będzie zacięty turniej, ale w walce wieczoru zobaczymy starcie Ambrose kontra Roman Reigns. To po prostu będzie walka dwóch braci, może Ambrose przejdzie heel turn, kto wie, jak go w czysty sposób pokona Roman Reigns. Fani go wtedy jeszcze bardziej polubią, ponieważ Roman Reigns nie jest ich faworytem. Kuba, co ty robisz? Sędzia tego nie widzi. Ale mogłeś już odwiązać ten narożnik, nie? I suplex, nie ma supleksu, Northern suplex, tyle tylko, że od Daniela Bryana. Ojej, co ja zrobiłem? Sędzia mnie wyrzucił. Znaczy chcę ogólnie rozpocząć rywalizację z Deanem Ambrose'em, ponieważ Titus O'Neil to nie jest osoba, która by mi pasowała. Więc jeżeli Reigns będzie bronił pasa na WrestleMania 32, szkoda, to albo wygra Royal Rumble ktoś, kto już wygrał, albo John Cena, będzie Cena kontra Reigns, albo będzie pojedynek nie o przekazanie pałeczki, lecz rewanż z tegorocznej WrestleMania Brock Lesnar kontra Roman Reigns. Suplex City na Royal Rumble, no może tak, ale ja wam powiem, że pytań jest jeszcze więcej niż odpowiedzi, a każde następne pytanie rodzi kolejne. Nieudana tak naprawdę rywalizacja została zapoczątkowana z Deanem Ambrose'em, pewnie odpuści sobie nas Ambrose i pójdzie solową karierą, ale jego droga chyba jednak się nam nie zatrzyma.
Please welcome my. Let's talk about. It sounds like you two are getting along. Could this be a formation of a new?
Czy mam złączyć siły? Znaczy jestem w dyrekcji, tak? Więc jeżeli nic się nie będzie działo przez najbliższe dni, to szkoda, no nie chcę singlowej kariery, no to byłoby głupie, tak?
That is a bold assumption. I work alone.
There you have it. Back to you, Cole.
Wracamy do ciebie, Michaelu Cole'u, a ja powoli będę się z wami żegnał. No nic, nie udała nam się tak naprawdę, że tak powiem, opcja menadżerowania w tej grze. Mieliśmy odciągnąć sędziego. Walka jak walka. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie storyline na dobre się rozkręci z dyrekcją. To byłoby na tyle. Do usłyszenia. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.